Muzeum w Rybniku w swoim zamyśle nawiązuje do pierwszych zbiorów o charakterze muzealnym stworzonych przez ojca Emila Drobnego w latach trzydziestych dwudziestego wieku. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku grupa pasjonatów i miłośników historii zainicjowała prace zbieracze i dokumentacyjne, które stały się zalążkiem późniejszej kolekcji muzealnej. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym powstał Społeczny Komitet Organizacyjny Zbiorów Muzealnych Ziemi Rybnicko-Wodzisławskiej, a już rok później udostępniono pierwszą ekspozycję. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku uchwałą ówczesnej Miejskiej Rady Narodowej oficjalnie powołano do życia Muzeum w Rybniku. Placówka otrzymała statut i rozpoczęła działalność. Siedziba muzeum mieści się w zabytkowym ratuszu pochodzącym z pierwszej połowy dziewiętnastego stulecia. Ten klasycystyczny obiekt był parokrotnie modernizowany. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć przeszedł gruntowną przebudowę. Z czasem został częściowo dostosowany dla osób niepełnosprawnych. W tym reprezentacyjnym budynku znajduje się aktualnie Urząd Stanu Cywilnego oraz muzeum. Pięćdziesięciolecie istnienia Rada Miasta Rybnika zmieniła nazwę placówki na Muzeum imienia Ojca Emila Drobnego w Rybniku. Muzeum posiada w swych zbiorach blisko pięćdziesiąt tysięcy muzealiów oraz ponad osiemdziesiąt tysięcy zbiorów pomocniczych. Muzeum zajmuje się gromadzeniem, opracowywaniem oraz udostępnianiem eksponatów. Muzeum gromadzi pamiątki związane przede wszystkim z historią i kulturą mieszkańców Rybnika oraz regionu, zbiory etnograficzne, sztuka, w tym nieprofesjonalna, historia przemysłu, przyroda nieożywiona, w tym eksponaty geologiczne i skamieliny. Odrębny zbiór tworzą przedmioty związane z historią rzemiosła, kultury i obyczajowości rzemieślniczej, zbiór sztandarów i chorągwi cechowych, narzędzia, warsztaty i wyroby różnych rzemiosł. Udostępniane zbiory prezentowane są przede wszystkim na wystawach stałych i wystawach czasowych w siedzibie muzeum, jak i w wielu muzeach w kraju i za granicą. Specjalistyczna biblioteka udostępnia badaczom fachowe publikacje związane ze specyfiką placówki. Muzeum prowadzi także działalność naukową i wydawniczą. Wynikiem prac badawczych prowadzonych przez pracowników są liczne publikacje, konferencje i sesje naukowe. Placówka odgrywa ponadto ważną rolę w zakresie szeroko pojętej działalności edukacyjnej. Organizuje między innymi lekcje muzealne będące atrakcyjną formą przekazywania dzieciom i młodzieży wiedzy o przeszłości. Muzeum organizuje również warsztaty.
Placówka aktualnie włącza się w organizację znaczących przedsięwzięć kulturalnych, takich jak na przykład Dni Miasta czy Noc Muzeów. Ponadto proponuje odbiorcom koncerty kameralne czy jarmarki ginących zawodów rzemieślniczych. Muzeum jest także miejscem organizacji imprez o charakterze patriotycznym, upamiętniających ważne wydarzenia historyczne. Warto podkreślić, iż za osiągnięcia w działalności Rybnickie Muzeum, jak i jego pracownicy otrzymali wiele znaczących nagród i wyróżnień. Muzeum zatrudnia profesjonalną kadrę o wysokich kwalifikacjach zawodowych, która w połączeniu z zaangażowaniem pozwala sprostać stale rosnącym wymaganiom.